Cześć, jestem Justyna. Chciałabym Wam opowiedzieć o rekrutacji do zespołu strategicznego w konsultingu. Na takim spotkaniu rekrutacyjnym zmierzysz się z case study. Co to jest case study? Jest to problem, sytuacja biznesowa, którą należy rozwiązać. To jest spotkanie indywidualne, które masz Ty i rekruter. Na co zazwyczaj zwracamy uwagę? A więc na to, jak wyciągasz wnioski, jak podchodzisz do rozwiązania problemu sytuacji biznesowej, jak wygląda Twoje myślenie analityczne, logiczne, strategiczne, a więc trzeźwa ocena sytuacji biznesowej. Jak u Ciebie z kreatywnością? Ważnym elementem case study jest wypowiedź, struktura wypowiedzi, jak budujesz tę wypowiedź, jakość wypowiedzi. To, co jest też istotne, to to, że powinieneś zaangażować w tę dyskusję biznesową rekrutera, rozmawiaj z nim. Niekoniecznie interesuje nas rezultat, ale właśnie to, jak myślisz, do jakich założeń dochodzisz, jak je weryfikujesz, jak je też bronisz, dlatego że rekruter może poddać wątpliwość niektóre Twoje założenia, ale to nie znaczy, że to jest źle. On chce po prostu poznać Twój proces myślowy, bo być może Twoje założenie jest właśnie prawidłowe. Nie trzeba od razu mówić. Czasem trzeba coś zapisać, a więc potrzebna będzie kartka, na której też będzie trzeba coś policzyć. Nie używamy kalkulatora, liczymy pod kreską. Ważna jeszcze wskazówka, bądź pewien, że rozumiesz pytanie. A więc jeśli trzeba, zadawaj pytania doprecyzowujące. One są ważne. Rekruter patrzy na to, jak łączysz fakty. W tym samym momencie, na takim case study interview, możesz zobaczyć, jak my jako Deloitte, zespół strategiczny, podchodzimy do rozwiązywania problemów. My zadajemy Ci konkretne pytania, my czasem nakierowujemy, pokazujemy kierunki, a więc w ten sposób jesteś w stanie to zobaczyć. Budujemy nasze case study bardzo często na projektach, które realizujemy. To, co najważniejsze, rekomenduję poćwiczyć case study, bo praktyka czyni mistrza. Powodzenia, drodzy kandydaci!